Sobie zagramy w Happy Wheelsy, tylko sobie przyciszę. O. No nie. Widzowie, sorry, ale ja coś tu zrobiłem złego. No. A tu strzałka jest, strzałka. Co jest? Halo? A. Dzisiaj przejdziemy drugi level, bo pierwszy przeszedłem. Tylko sobie zresetowałem. Drugi level jest najtrudniejszy. Jest trudniejszy od trzeciego, który też przeszedłem, ale mi się zresetował. O, super. Nie no, Jezu, synek. Ty głupi jesteś, nawet kask. Jezu. Dobra, weźcie się, sam się ruszaj, synek. Nie wkurzasz. Naprawdę. Naprawdę. No. O, elo. Sam już na rowerze jestem. Ba, ba. O kurde. No nie! No nie! Co się ze mną dzieje? Co się ze mną dzieje? What the? What? Nie, synka nie wysadzaj. Wysadziłeś synka. I co? O! Mocny kark masz, chłopie. O kurde. Było blisko. O nie. Ja wiem, czym ty jesteś. Nie, do kolców mnie nie wepchniesz. Bum. Pudło. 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 Co teraz? A, to sprytny jest. O, co? A ja myślałem, że speedrun sobie mogę na chillku zrobić. Co jest? Halo? Dobra. Zaj, teraz to przejdziemy. Ała.
Powoli, szybko, powoli. Co? Co? Drobny mak. Dobra, teraz musimy to przejść. Zostaw łapkę w górę. Zostawisz teraz łapkę w górę, to przejdę. Co jest? Synek? Synek? Co tu odwalasz? Synek? Dobra, to się tam spotkamy, synek, okej? Synek? Nie słyszałem, ale... Powiedział tak, chyba. Powiedział nie, to znaczy, że umrze i tyle. Dobra. To raczej nie musieliśmy uważać. What? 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 Dobra. Widzowie. Jedziemy babą. Czas ilet. Drugi level. O kurde, o kurde, o kurde. O, aha. O, co jest? Ja. A, czyli ona się wkuła i już jej nie ma. O kurde. Co jest? Dobra, zobaczmy, jak to się stanie. Kurde. Ale się dzieje. O nie. To jest złe. O kurde. To, to tyłek z, z te kolce sobie walą tyłek. Pani z zakupami, dobra. Robi? O nie. Awkowałem, sorry widzowie. Sorry widzowie, ale już klikam replay. No weź ty. Chronię wózek. Nie tam. Dobra widzowie, ja mam, ja mam taktykę. Naprawdę. O nie, to są jeszcze te kolce. Ro... O nie, motorek się zbugował.
Pa, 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 pa. Kolejny raz wózek się zbugował. No weźcie mi tych reklam, nie róbcie jakichś głupich. Bo ja tu nagrywam, a wy mi takie rzeczy robicie, że nie jest miło. Lecimy! Lecimy! Tak jest! Tak jest. Tak jest. O kurde, co to było? O kurde. O nie, zero zakupów. O. Oh man. Oh man! Ej! O, prawie, prawie przetrwałem mój, mój rekord. O nie. Pa, proszę pani! Bagietka! Ochroń mnie. Bagietka nietykalna. Pana to. Bagietka nietykalna. A no tak, przecież mogę tym. Poczekajcie, widzowie, bo ja za głupi. Tylko się... No tylko mówię, że tylko się nie rąbni. Dobra. I co? I co mi zrobisz? I co? I co mi... O kurde. Niam, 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 niam. O kurde, co jest? Ta gra jest jakaś dziwna. O, co ci się stało? Co ci się stało, kobieto? Super! Ty mi naprawdę musisz utrudniać życie? No, naprawdę? Co? Nie, nie. Co jest? Skąd ty się pojawiasz? Nie. Nie. No nie. Pa, jestem nietykalny. Aha. Niu. Teraz niu. No. You. Thank you very much. Co jest? O nie! O nie! Dobra, nie przycisnę. I co? A. No, co jest? Proszę, nie rób mi nic. Dlaczego tu jest różowe tło, no? O kurde. Połamałem sygnat.
Nie możesz mnie blokować. Mówię, że nie możesz mnie, mi tak robić. No. Dzięki za reklamę, wiecie, no naprawdę. W tych czasach jest za trudno, żeby mieć reklamę. No weź mi nie wyrastaj w, tak, w tej chwili. Teraz! No rusz. Kiełbaskie, kiełbaska się zgubiła. A nie ma, nie ma. Jestem mistrzem przetrwania, widzowie. O nie! Nie, nie rób, nie rób, nie rób! No mówiłem, że masz nie robić. Mia- mogłem skoczyć. Ja nie mogę i znów od nowa. No, no wiesz co? Skuter przed... O nie, nie, nie rób tego. Uuu. Zakupy, no! Ja nic nie mogę robić. Uuu. No weź bagietka. Dziękuję. Ej, ale... Co jest? Co jej wypadło? Babo, to ty jesteś za, za gruba. No bagietka! Ale miła jesteś, wiesz, bagietka. Nie, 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 nie. Hihi. Hi, hi. Nie, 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 nie. Thank you very much. No weź jedź, bo zaraz nas przygniecie. Dobra, tu jest łatwo akurat. Weź mnie podnieś, a nie się lenisz. Tylko nie możemy na te kulki wpaść. Dobra, jeszcze raz. Hu, hu, hu. Teraz speedrun. Hu, hu, hu. No weź! No nie! Tylko nie w nogę. No mówię, że tylko nie w nogę, a mi dajesz dwa razy w nogę. Speedrun. Pół. Super! Właśnie mi łeb odcięło od niczego. No dawaj skuter. Ała. Boli. Bagietka! Siemka. No. Możesz lepiej mi to robić. Czy możesz lepiej mi to robić?